No to witajcie akwaryści, Rafał Kozora z tej strony. Jest czwarteczek wieczór. Póki jeszcze światełko świeci, postanowiłem nagrać film. Opublikuje się on oczywiście w piątek rano, jak zawsze. Zastanawiałem się, o czym tak właściwie mógłbym teraz nakręcić. I tak naprawdę siedząc kolejną godzinę przed moim Malawi, tym dużym, w sypialni wiadomo siedzę przy moim małym Blackwater, natomiast w przypadku salonu lubię sobie tutaj rozstawić fotelik, poglądać rybki i poobserwować zachowania pyszczaków. Tak naprawdę pomyślałem, że mogę Wam właściwie powiedzieć, dlaczego jestem tak maksymalnie zakochany w Malawi. Dlatego, że biotopów tak naprawdę mam kilka w domu, bo mam Amerykę Południową, mam zbiornik z żyworódkami, mam oddzielne akwarium z pielęgnicami Ameryki Środkowej. Tego zbiornika Wam jeszcze nie pokazywałem, w którymś tam filmie myślę, że pokażę. No i oczywiście mam Malawi, które jest moją miłością i miłością było od dawna. I może warto powiedzieć właśnie, skąd to się wzięło, że... Znaczy, skąd się wzięła tak duża miłość do tych ryb. A zaczęło się to, słuchajcie, w czasach jeszcze, kiedy miałem, nie wiem, 16? 16, może 17 lat. Akwarystyka w tamtych czasach, wiadomo, ja teraz mam 40, także to było, dobrze liczę, 25 lat temu prawie. W związku z tym no, akwarystyka też wyglądała troszkę inaczej, trochę inną mieliśmy wiedzę na tematy akwarystyczne. Tak naprawdę mniejsza była dostępność sprzętu, albo ten sprzęt był bardziej ubogi, albo sprzęt był no, gorszej jakości i mniej zaawansowany, aniżeli jest w chwili obecnej. Natomiast w tamtych czasach jakoś się łatwiej prowadziło tą akwarystykę. Jakoś te rośliny zawsze rosły, jakoś nie było takich zakwitów wody. Natomiast nie było też takiego dużego dostępu do ryb. Malawi, pamiętam, w tamtych czasach było jakąś tam nowością. Pojawił się nawet swojego czasu klub Malawi, do którego należałem, gdzie tam zasiadałem w radzie. No mniejsza o to, stare, dawne dzieje. W tym momencie już na klub Malawi czasu nie mam niestety, aczkolwiek z ludźmi utrzymuję kontakt i serdecznie ich pozdrawiam wszystkich, bo chłopaki, dziewczyny i chłopaki z klubu Malawi robią naprawdę fantastyczną robotę, jeśli chodzi o udział w wystawach. Na przykład ostatnio na WDA pokazali dwa piękne zbiorniki. Poczekajcie, coś mi tutaj ostrości nie może złapać. Okej. Generalnie powiem Wam tak. W tamtych czasach, kiedy ja spotkałem się z Malawi po raz pierwszy, To były to strasznie drogie ryby. To znaczy, tak jak wiecie, na gościa, który ma niecałe 20 lat, tak naprawdę chyba pieniędzy jeszcze wtedy nie zarabiałem swoich. Wydanie kilkunastu złotych czy kilkudziesięciu złotych na jedną rybę to był taki trochę niemały wydatek. Tym bardziej, że jako jeszcze gówniarz tak naprawdę ja nie znałem hodowców, nie znałem tak naprawdę żadnych dojść, importerów i trzeba było bazować na tym, co było w sklepach akwarystycznych. A sklepy akwarystyczne wyglądały jak wyglądały. Pamiętam wtedy w sklepie na Nowowiejskiej, to był jeden z takich większych sklepów akwarystycznych w Warszawie. To były czasy, kiedy jeszcze w Warszawie nie było Discusa, to były czasy, kiedy nie było żadnych sieci handlowych tak naprawdę. Trzeba było bazować na małych sklepach lokalnych, ale wtedy przyuważyłem pierwszy raz pyszczaki. Powiem Wam szczerze, chyba to były yellowy. Chyba, bo nie pamiętam już. Próbuję sobie teraz przypomnieć, ale przepraszam. Nie pamiętam, co to były za ryby. Musiałbym wrócić do jakichś starych fotek, zobaczyć, co w tych akwariach wtedy pływało u mnie. Ale to może nie dzisiaj. Natomiast słuchajcie, oczywiście Malawi to są ryby, które mają piękne barwy. Jak widzicie tutaj to, co mi pływa w moim statku, to jest po prostu moc kolorów. Żółty, pomarańczowy, brązowy, trochę fioletu, niebieski jasny, niebieski ciemny, granatowy. Natomiast w tamtych czasach tak naprawdę nie chodziło mi o kolory. O co mi chodziło? Jak to dzieciak, wiecie, chodziłem po sklepach akwarystycznych, zawsze tam się spędzało dużo czasu. Niektórzy z tych właścicieli tych sklepów gonili nas z chłopakami, dlatego że spędzaliśmy godzinę, dwie, trzy w sklepie, nawet, jak wariaci, dopytując się różne rzeczy, oglądając ryby, no i byliśmy, podejrzewam, że strasznie irytujący dla tych sprzedawców, ponieważ absorbowaliśmy ich czas, który mogliby poświęcić tak naprawdę na, nazwijmy to, prawdziwych klientów, którzy te pieniądze u nich wydają. Natomiast pamiętam, że w sklepie na Nowowiejskiej to, co mnie urzekło wtedy, to było zachowanie ryb. To znaczy, również nie pamiętam, jakie to były gatunki wtedy, natomiast na Nowowiejskiej był taki zbiornik troszkę większy jak na tamte czasy, 200 czy 300 litrów, w którym pływały już te pyszczaki dorosłe. I ja do tego sklepu chodziłem, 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 nawet przyglądałem przez witrynę. I strasznie mi się te ryby podobały, natomiast w momencie, kiedy zobaczyłem ich tarło, ich sposób zachowania, ich tańce wokół siebie, sam moment brania ikry do pyska, tak, co w sklepie rzadko się zdarza, żeby zauważyć, to tak naprawdę no ja dostałem na tym punkcie Malawi pierdolca małego. Dlatego, że jest to ryby Malawi, ryby z jeziora Malawi, to w mojej ocenie to są ryby, przy których można cholera siedzieć przez 2-3 godziny, tak jak to robię teraz też, będąc starym dziadem już.
I gapić się na nie po prostu urzeczony przez kilka ładnych godzin. W tym momencie nawet kiedy nagrywam film, zauważyłem, że młoda para zebr próbuje mi się wycierać, jest skora do gonitw, ale to, czego nie zauważyłem wcześniej, a postaram się Wam pokazać na filmie, to para Ideotropheus pengare próbuje podejść do tarła. Samiec się zaczął wybarwiać ładnie. Ja ustawię teraz na miejsce, gdzie one tańczą. I może będziecie mieć okazję, a ja szczęście to nagrać. Moment, <clears throat> gdzie po prostu samiec próbuje się wycierać z samicą. To jest ten ładny samczyk po prawej stronie. O, teraz zwiał z obiektywu, więc go nie będzie widać. Poczekajcie, jeszcze nastawię, bo one tańczyły tutaj i widzę, że upodobały sobie ten mały czarny kamień, który tam jest na dnie. A może coś z tego będzie. To są jeszcze młode ryby, ale już tak naprawdę można by się spodziewać, że będą do tego tarełka podchodzić. I to jest, słuchajcie, mój ulubiony moment w obserwowaniu tych ryb. Ustalenie rewiru to jedno, ustalanie hierarchii niezwykle ciekawa sprawa w przypadku Malawi, ale to jedno. Natomiast sam sposób rozmnażania i podchodzenie tych ryb do tarła, no dla mnie po prostu bajka. A bajka o tyle, że w bardzo łatwy sposób, o widzicie co się dzieje? Próbuję. A dlatego bajka, dlatego że można obserwować tak naprawdę te ryby nawet w ciągu dnia. Te ryby nie są tak płochliwe jak na przykład inne gatunki i są naprawdę cholernie wdzięcznym źródłem obserwacji. Także ja głównie te ryby kocham właśnie z tego powodu, że ich ciekawe zachowania są na tyle, że nawet jeżeli przychodzi osoba, która kompletnie nie wie, o co chodzi z Malawi, pierwsze pytanie oczywiście jest, czy to są ryby morskie? Ja mówię, no nie no, to są ryby słodkowodne. No bo takie kolorowe. No kolorowe, no bo ryby słodkowodne również są kolorowe i również są piękne przecież wszystkie. I nie dotyczy to tylko Malawi, ale dotyczy też innych. No ale Malawi powiedzmy, że bardziej szczególnie aniżeli inne. Natomiast neonki mają o wiele więcej barw, tak? No ale neonki każdy zna. Mieczyki każdy zna, skalarki każdy zna, nawet kto nie jest akwarystą. A w przypadku Malawi no to nie jest jakby do końca to takie pewne i laicy potrafią zapytać, tak? Natomiast w momencie, kiedy zawsze opowiadam im, dlaczego te ryby są ciekawe, zawsze poruszam ten temat podchodzenia do tarła, Ustalanie hierarchii. Może hierarchii, jeśli chodzi o hierarchię, to nie każdy zrozumie, czy rewiry, ale jeśli chodzi o tarło, no to wiecie. No to sprawy seksu nie są obce żadnemu człowiekowi. W związku z tym każdy o tarle, nawet ryb, czy rozmnażaniu się ryb, lubi posłuchać. No a jak oczywiście usłyszał historię, jak to samiec wpuszcza mlecz do pyska samicy, która go drażni jego płetwę odbytową, to w ogóle jest hi, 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 ha, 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 ho, ho, zboczone ryby hodujesz. No jakby na to patrzeć, no to może troszeczkę tak. Natomiast tak naprawdę muszę Wam powiedzieć, że sama obserwacja tych gatunków dla mnie to po prostu jest bajka. Teraz akurat przez ten tydzień miałem urlop, siedziałem trochę w domu, trochę remontowałem, wywiozłem swoje dzieciaki i to był ten czas, kiedy na spokojnie można było sobie usiąść z kawą w ciągu dnia i naprawdę te ryby przez kilka godzin poobserwować. One fantastycznie się zmieniają, bo minęło kilka tygodni od momentu założenia tego zbiornika. Ile? Drugi miesiąc chyba dopiero? Chyba tak. I już widać, jak ryby ładnie urosły, już widać, jak się zaczynają, jak ja to brzydko nazywam, tworzyć samce, czyli uaktywniać się samce. Bo w przypadku młodych ryb nie widać jeszcze, który to samiec, a która samica. Natomiast w przypadku już dorastających ryb to się bardzo fajnie uwidacznia, tak? Widać, jak te ryby się zmieniają, widać, jak zmienia się ich charakter, widać, jak zmienia się ich wygląd przede wszystkim. Jedne rosną wolniej, drugie rosną szybciej. Samce potrafią naprawdę się pięknie wybarwiać, a ten samczyk tutaj, kurde, Ideotrofeusa cały czas tańczy. Ja zatrzymam może kamerę na nim dłużej, chwilę. Albo się spróbuję przestawić. Zrobię małe cięcie, przestawię się pod innym kątem. Może będzie lepiej widać. To poczekajcie chwilę. No tak, przestawienie aparatu wcale nie przyniosło oczekiwanego efektu od razu. Dlatego, że wiecie, wystarczyło, że wstałem i wszystkie moje pysie jak psy podleciały do góry, bo myślały, że jak podchodzę, to będę je karmił oczywiście. A z pyszczakami już tak jest, że można je karmić z ręki, one nie uciekają, one oczekują wręcz właściciela, mam czasami wrażenie. Po to właśnie, żeby sypnął im coś do jedzonka, żeby je nakarmił z ręki nawet. One się nie boją. Zresztą ja te swoje młodziaki zawsze przygotowywałem do tego, żeby nie bały się przychodzących ludzi. Zresztą to akwarium stoi tak trochę w przejściu, czyli przy drzwiach wejściowych do samego salonu. W związku z tym ruch tutaj jest cały czas, no i musiałem dbać o to, żeby te ryby po prostu nie bały się przychodzących mieszkańców, tak? Bo może psa nie będą się bały, bo jest za mały, ale dorosłych ludzi czy dzieciaków wiadomo, że tak. Próbuję złapać właśnie tego idolka mojego. O, widzicie? Biega, lata, pełen serwis.
Od razu wyróżnia się z tłumu jako ten największy Diotrofeus, który jest teraz na górze. I z tego co widzę teraz podczas nagrywania, to zaloty są do dwóch samiczek. Dziwne, bo wydawało mi się zawsze, że będzie... Zalecał się tylko do jednej, ale być może szuka partnerki i będzie gonił po kolei samice. Najśmieszniejsze jest to, słuchajcie, że w przypadku Diotrofeus widzę tu tylko dwa samce. W związku z tym może mi się trafić taki dziwny harem, że będę miał 10 samic i dwa samce. Zobaczymy. Jak na razie goni on wszystkie inne ryby. Jak widzicie. Wybarwił się cudownie. Naprawdę aż miło na niego jest popatrzeć. Nie będzie tego widać tak bardzo na filmie, natomiast naprawdę musicie mi wierzyć na słowo, że jego boki są w tym momencie całe fioletowe, znaczy podchodzące w taki fiolet. Wygląda to kosmicznie po prostu. Może się uda nawet to na filmie jakoś tam, może jakoś zauważyć. Dobra, zostawimy tak, ponieważ wiem, że on tutaj lubi latać. No i co? Słuchajcie, film jest taki trochę nostalgiczny, dlatego że wróciłem trochę do tych czasów, gdzie byłem dzieciakiem, gdzie zacząłem z pierwszym Malawi. Natomiast jak to się wtedy zaczęło? Pamiętam, że zakochałem się w rybach. Nie pamiętam jakie to były pierwsze. Czy to były labidochromisy, czy to były saulosy jakieś, czy to były zebry. Za cholerę nie pamiętam. Pamiętam tylko, że kupowałem po jednej, dwie sztuki co jakiś czas. Dlatego, że po prostu jako dzieciaka nie było mnie stać na to, żeby kupić stado od razu powiedzmy 30-40 ryb, tak? Pierwszy zbiornik, w ogóle podstawowy błąd, jaki przygotowałem dla tych rybek, to był zbiornik jakiś 70 litrów. Jakiś jeszcze niestandardowy, żeby było śmieszniej, bo dostałem jakąś dobrą cenę w sklepie, potem nie mogłem dobrać ani pokrywy, on nie miał wsporników, w związku z tym nie było jak dobrze zamontować szkła. Skończyło się na tym, że położyłem na nim siatkę, dlatego że ryby potrafiły mi z niego wyskakiwać. Zbiornik oczywiście był za mały, no ale wiecie, no jako dzieciak wtedy nie wiedziałem za bardzo, jaki powinien być. Próbowałem się oczywiście wyedukować, ale musiałem też walczyć o swoje, znaczy robić zgodnie ze swoimi możliwościami. No i dlatego ten zbiorniczek był taki, no troszkę za mały. Tutaj jest fajna walka, zebry żerują, w związku z tym postanowiłem przenieść tą kamerkę. Może będzie się coś fajnego działo tutaj. I słuchajcie, i pamiętam, że z tym Malawi na samym początku zawsze miałem tragedię, bo im ryby mi podrosły troszkę, nawet do takiego rozmiaru co tutaj, to za chwilę miałem po prostu walki mordercze, te ryby się zabijały, te ryby się goniły, za chwilę połowa miała poszarpane płetwy.
No ale ja się wtedy pamiętam, że nie zrażałem, ciągle dokupowałem te ryby, te ryby ciągle się zabijały i padały. Był taki moment, że tych ryb zostało dosłownie w akwarium moim, w tej 70 kilka sztuk. No i wtedy człowiek poszedł trochę po rozum do głowy i zaopatrzyłem się w 240 litrów zbiornik. No i to był już pierwszy taki strzał w dziesiątkę, dlatego że te ryby w tym zbiorniku zaczęły się już lepiej czuć. A w momencie, kiedy dokupywałem ich więcej, zobaczyłem, że cholera jasna, tych ryb wcale mi nie ubywa. Nie ubywa, czyli po prostu się nie tłuką. A jeżeli się nie tłuką, no to się nie zabijają. A jeżeli się nie zabijają, to automatycznie tych rybek jest więcej. I to był taki pierwszy moment, gdzie jako akwarysta odkryłem, że przegęszczenie obsady powoduje to, że te ryby rzeczywiście zachowują się w stosunku do siebie trochę lepiej. I trochę grzeczniej. Po prostu w tłumie nie dostają takiego małpiego rozumu i rzeczywiście potrafią się utrzymać fajniej. To była pierwsza taka nauka wyciągnięta z życia, bo książki mi o tym nie opowiedziały, IRC mi o tym za bardzo nie powiedział. Opinii było wtedy w internecie, który raczkował 25 lat temu, więcej złych aniżeli tych właściwych. To były czasy takie trochę, gdzie specjalista mający ryby... Czekajcie, znowu nie mogę złapać ostrości. Że specjalista mający ryby powiedzmy od miesiąca lub nie mający tych ryb nawet, próbował się wypowiedzieć i był najmądrzejszy na świecie, tak? Bo u kogoś widział albo kolega kolegi ma, to on doradzi, jak powinno być. No i niestety takie są czasy, że teraz też się takie kwiatki zdarzają, ale te informacje o wiele łatwiej jest zweryfikować. Czy zdobyć dobre, rzetelne informacje chociażby z klubu Malawi, czy z for, czy gdzie wypowiada się więcej ludzi, czy ewentualnie z jakichś innych stron internetowych. No. Widzicie, tak naprawdę nie potrafię się zdecydować, którą część zbiornika Wam pokazywać, dlatego że w każdej coś się dzieje. O, tutaj ładna walka zeberek. Dwa samczyki walczą lekko o terytorium. Małe to, a zadziory, słuchajcie, takie, że to głowa mała. O. Zrezygnowały? Nie, za chwilę wrócą do siebie. Poczekamy chwilę i zobaczymy. Ale to jest właśnie piękne w tych rybach. Jeżeli patrzysz na ten zbiornik, to na dobrą sprawę non-stop coś się dzieje. To jest żywa akcja przez 24 godziny. To znaczy, dopóki jest włączone światło, w tym zbiorniku przez cały czas jest coś. Trzeba brać pod uwagę, że to są jeszcze młode ryby, w związku z tym nie ma tak zbyt dużo utarczek jeszcze, tak? Nie ma zbyt dużo gonitw, nie ma tych przepychanek się. W momencie, kiedy te ryby urosną, ich temperament również wzrośnie, w tym akwarium będzie się działo jeszcze więcej. I za to właśnie kocham Malawi.
Dobra, wróćmy do tego mojego zbiornika. Pamiętam, że wtedy, mając 240 litrów, miałem, słuchajcie, totalny miks ryb, jaki tylko może być. To znaczy, ryby z rodzaju Pseudotropheus były różne, Labidochromisy były różne. Generalnie, jeżeli one się krzyżowały, a się krzyżowały, co mnie wtedy strasznie cieszyło, krzyżowały się i wychodziły no, takie brudasy, tak zwane kundle. To znaczy, jeżeli jeden gatunek z drugim się skrzyżował, no to nie zawsze wychodziła pełna ładna barwa, a tak naprawdę nie wychodziła zawsze. W związku z tym, no, trzeba było brać pod uwagę, że te młode nie będą zawsze za ładne. Pamiętam, że akurat saulosy jeszcze w tamtych czasach można było ładne kupić. Rzeczywiście one mi się ładnie mnożyły i rzeczywiście ładnie wyglądały. Natomiast tu było kolejne moje doświadczenie, również z życia wzięte, mówiące o tym, że nie powinno się pewnych gatunków łączyć ze sobą. To był czas, kiedy zacząłem szukać już trochę takiej anglojęzycznej literatury i tam rzeczywiście bodajże w pierwszych książkach Ada Koningsa były opisy, jak rzeczywiście te ryby powinno się trzymać w akwariach. Oczywiście zbiorniki, które on proponował, to były moim zdaniem stosunkowo za małe, ale to też były trochę inne możliwości, jeśli chodzi o hodowlę ryb. Ale już jakieś informacje rzeczywiście można było potwierdzić, że rzeczywiście nie powinno się pewnych gatunków trzymać razem, ponieważ będą się krzyżować i będą z tego wychodziły właśnie takie kundelki zbyt brzydkie, tak? Już pomijam chów wsobny, który występuje w chwili obecnej w wielu hodowlach, natomiast tutaj mówmy już tylko i wyłącznie o tym, że pewnych gatunków nie powinno się trzymać razem. I to było moje właśnie kolejne doświadczenie. Potem z biegiem czasu był taki moment, że założyłem Malawi jednogatunkowe, najpierw było to Salusarium, potem były to Hongi bodajże. O, patrzcie, Sokolofi się trze. No widzicie? <laughs> Poobserwujemy je chwilę. Samiec się też ładnie prężył. Poobserwujemy samicę, czy coś tam kombinuje. Ale chyba nie. To są tylko tańce młodych samców. Jak na razie. Zresztą zaraz zobaczymy. No i patrzcie. Zapatrzyłem się na ryby i tak naprawdę już nie wiem, o czym mówiłem. Mówiłem o Adzie Koningsie, mówiłem o łączeniu gatunków. A, mówiłem o jednogatunkowych. I słuchajcie, te jednogatunkowe rzeczywiście do pewnego momentu spełniały swoją funkcję. To znaczy, była wtedy taka moda, czy tendencja do trzymania haremów. 1 plus 3, 2 plus 4 samice. Natomiast w pewnym momencie, w momencie kiedy dochodziło do tarła, Samce potrafiły te samice zamęczyć i powiem Wam, że wcale to nie było fajne. I mimo, że wtedy wszyscy mówili o tym, że powinno się ryby kupować w haremach, trzymać w haremach, tak naprawdę ja z tego bardzo szybko zrezygnowałem. Dlatego, że odkryłem, że to wcale nie jest takie dobre, zwłaszcza dla ryb, które mam w zbiorniku. To znaczy w momencie, kiedy ryby podrosły, ryby się zaczęły wycierać, a było ich na dany zbiornik po prostu za mało, dochodziło, słuchajcie, do tego, że były momenty, że samce wytłukły po prostu wszystkie samice i w pewnym momencie w swoich akwariach miałem po prostu samce. I zostawały same samce. To była kolejna nauczka dla mnie i to była nauczka do przejścia z Malawi do takiego trybu, w jakim pracuję w chwili obecnej, czyli specjalnie przegęszczenie obsady, tak jak widzicie tutaj, gdzie tych ryb pływa masa. I tak naprawdę dobranie gatunków tak, aby one się wzajemnie nie krzyżowały, żeby nie wychodziły z tego po prostu żadne kundle. O, zobaczcie, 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 co tutaj się dzieje. Bo trochę wam oddalę. One, co prawda ja wstałem teraz, więc one wszystkie jak pieski przybiegły od razu do tego, żeby być może da nam nasz pan żarcie. Ale jak poobserwujecie teraz akwarium, to zobaczycie, że tutaj po prostu jest akcja jak w dobrym filmie sensacyjnym. Tutaj się przez cały czas, kiedy jest włączone światło, coś się dzieje. Za to właśnie kocham Malawi, za to kocham te ryby. Kocham te ryby też z tego powodu, że w momencie, kiedy otworzę im pokrywę i będą chciały jeść, zobaczcie. Po prostu lądują wszystkie do góry jak malutkie pieski. One się nie boją, one chcą dostać jeść, one oczekują tak naprawdę mojej obecności. Oczekują tego, że coś im sypnę i nie boją się człowieka. A to właśnie jest coś, co ubóstwiam. Jadły niedawno, ale jeszcze dostaną. O! I to jest jeden właśnie z ulubionych moich momentów przy Malawi. One co prawda jadły niedawno, dlatego woda nie jest taka w 100% klarowna, ale na potrzeby filmu postanowiłem dać im jeszcze trochę. Zobaczcie, jak po prostu małe piranie. Widzicie? Oczywiście oderwały się w tym momencie wszystkie razem od tego życia, które tam się dzieje w toni wody i na dnie. Po to właśnie, żeby troszkę zjeść. I one za jakiś czas oczywiście by wróciły od razu do swojego normalnego trybu gonitw, bujek, utarczek. Dostaną jeszcze trochę. Na wieczór dostają głównie suchą karmę. W ciągu dnia dostają mrożonki. Dobra, damy im jeszcze coś? Damy. Może zjedzą trochę z ręki. Oczywiście, że zjedzą z ręki. Nie boją się. No chodźcie, mała.
No i dobrze, i myślę, że tym filmikiem mogłem Wam spokojnie pokazać, dlaczego właśnie tak kocham Malawi. Trochę opowiedziałem Wam mojej historii z życia, z przeszłości. Natomiast głównie chciałem pokazać piękno tych ryb w ich zachowaniu. Te wszystkie gonitwy, te wszystkie utarczki, sposób rozmnażania, sposób, w jaki podchodzą do właściciela, tak? Czyli do mnie jako do pana i władcy. <laughs> W momencie, kiedy czekają, kiedy da się je karmić, gdzie tak naprawdę one chcą przez cały czas być przy właścicielu. Wystarczy, że podstawię rękę. Zobaczcie, one wszystkie się będą tutaj zlatywały. Moja żona mówi, że to jest moja wataha psów. Bo w momencie, kiedy się pojawiam i podchodzę do akwarium, one od razu lgną. Tak jak zresztą wszystkie pielęgnice, ale w przypadku dużej, dużej ilości ryb, jak w tym Malawi, no to efekt, słuchajcie, jest piorunujący dosłownie. O, zobaczcie, już się przeniosły na dno. Już tutaj zaczynają coś kombinować. Morki bodajże, tak. Poobserwujemy jeszcze sekundkę. I będziemy kończyć ten filmik. Wszystkich tych, którzy nie mają Malawi, a chcieliby Malawi, serdecznie do tego namawiam, bo jest to tak wdzięczny obraz akwarium do obserwacji, jak na dobrą sprawę mało które. Bo żadne neonki, żadne gupiki, żadne molinezje, żadne, no może skalary tak, ale żadne z tych bardziej popularnych gatunków tak naprawdę nie będą sprawiały takiej frajdy, mimo że nawet są bardziej kolorowe i może wyglądają ciekawiej, ale nie będą sprawiały tak olbrzymiej frajdy jak te moje pyszczaki. Pozdrawiam Was serdecznie i nie zapominajcie dać łapkę w górę. Pozdrawiam, hej.